Po krótkiej przerwie witamy wszystkich serdecznie. Z nami trener kadry narodowej oraz zawodnik czynny cały czas, a nawet mistrz świata oczywiście, trener Jacek Kuza, witam serdecznie.
Aktualny mistrz świata. Miło mi.
Trenerze, no, dyscyplina sportu wędkarskiego, która cieszy się wbrew pozorom bardzo dużą popularnością. Cały czas ta rzesza tych wędkarzy rośnie, co mnie bardzo cieszy i przede wszystkim to, co mnie osobiście cieszy, w wielu szkółkach wędkarskich wiele osób zaczyna od tego i to jest taka naprawdę porządna podwalina potem pod to wędkarstwo wyczynowe. Czy trener się z tym zgadza?
W 100%, no, z tezą, że się bardzo rozwijamy, zwłaszcza w tych kategoriach starszych, no to nie do końca bym się zgodził, bo tutaj jest z tym problem. Ja obserwuję statystyki, prowadzę, no bo jestem w PZW jestem od 76 roku, a w Mistrzostwach Polski startuję nieprzerwanie od 77 roku, więc mam tutaj spore pole do obserwacji. Natomiast rzeczywiście obserwuję w tej chwili boom wśród młodych wędkarzy, zwłaszcza w sezonie no, takim troszkę martwym wędkarsko, czyli zimowym, tak jak mamy w tej chwili za oknem. No, dzięki temu, że w Polsce powstało mnóstwo hal, że nie ma w każdej wsi jakaś hala jest, ci, którzy z młodzieżą cokolwiek robią, no w zimie stoją przed dylematem, czy odpuścić te 2 czy 3 miesiące, czy na tej hali tylko pokazywać na przykład jakieś plansze, czy jakiś sprzęt prezentować. No, z czasem to młodzież nudzi. No, widzę, że wędkarstwo rzutowe jest tutaj takim wypełnieniem tej luki i daje szansę również w tym okresie, żeby coś praktycznego z młodymi robić, bo no, my akurat nasz sport też ewoluuje oczywiście, ale specyfika jest taka, że jesteśmy w stanie w zasadzie prawie to samo, co na otwartym powietrzu, robić również w hali. No, poszły za tym zmiany przepisów. Od 1 stycznia weszły zasady organizacji sportu wędkarskiego nasze. Wprowadziliśmy do regulaminu ciężarki specjalne halowe o wadze 2 gramów, a więc takie, jakie już wypraktykowaliśmy od kilku lat, no są idealne do większości hal, czyli jesteśmy w stanie na tych halach również na odległość rzucać, coś, co się wydaje no, trudne. Jakie to ma przełożenie na wędkarstwo? No bo też mam świadomość, z czego my wyszliśmy jako wędkarze rzutowi i co zawdzięczamy wędkarstwu polegającemu na łowieniu ryb. Sam jestem czynnym wędkarzem oczywiście od lat. No i chcę też widzieć, że my coś możemy dać tym dyscyplinom innym wędkarskim. No tutaj te ciężarki to chyba każdy spinningista się zgodzi, że to jest waga taka, której się w tej chwili coraz częściej używa. Jakieś mikrojigi to czasem jest sporo mniej i trzeba umieć tym precyzyjnie i w miarę daleko rzucić.
Tak. Precyzyjny.
No kolejny przykład innej, no przeczytałem sprawozdanie z mistrzostw Świata w surfcastingu na Sycylii, gdzie się okazało, że nasi wędkarze przegrali tym, że ryby odeszły po pierwszej bodajże turze i sięgnąć do nich byli w stanie tylko ci, co byli przygotowani do takich rzutów. Rozumiem, Polacy nie byli w tej grupie. No, my mamy akurat rekordzistę świata w odległości multiplikatorowej. No, rzucamy oburącz ciężarkami 18-gramowymi akurat, ale są też inne dyscypliny. No, wydaje mi się, że też te doświadczenia mogłyby się przełożyć i być pomocne dla innych dyscyplin. To są takie dwa luźne przykłady.
Czyli po prostu to jest taki dobry element przygotowawczy nawet dla zawodników, którzy potem sobie chcą startować, no już nie mówię o spinningu, ale nawet w innych dyscyplinach, bo teraz czy feeder, czy metod feeder, który teraz się bije, to również przecież jest rzut, precyzyjny rzut do miejsca określonego na daną odległość.
Tak.
Dobrze, a jeżeli chodzi o te wyniki, bo wyniki, no tutaj nie muszę chyba mówić, że akurat wędkarstwo rzutowe jest najbardziej medalodajną nam tutaj dyscypliną. Jakby trener mógł się pochwalić, przedstawić naszym widzom, jak to właśnie wyglądało w tym roku.
W zeszłym.
W zeszłym, przepraszam, <laughs> oczywiście.
Tak. No, my jesteśmy tą medalodajną dyscypliną też trochę dlatego, że mamy wiele konkurencji. To jest coś porównywalnego do lekkiej atletyki. Tam w każdej z konkurencji wielobojowych są specjaliści, którzy mogą zdobywać w nich medale. No, są łączne medale właśnie w tym wieloboju. U nas no, jest to równocześnie wszystko rozgrywane i stąd te medale są zdobywane właśnie na przykład w rzucie na odległość. Tu są rekordy świata też notowane, ale są też konkurencje polegające na rzucaniu do celu ciężarkiem, sztuczną muchą i tam też ten medal można zdobyć. Jak to się układało? No, nie jest to najlepszy może akurat w rzucie rok, jak chodzi o jakość tych medali, natomiast ilościowo to był drugi, też z tych moich statystyk to wiem, druga zdobycz w ciągu ostatnich 30 lat, a w zasadzie od początku historii, bo ja prowadzę taką statystykę wszystkich medalistów Mistrzostw Świata w wędkarstwie rzutowym od zarania dziejów, czyli w naszym wypadku od roku 60. Mistrzostwa Świata w Krakowie. No, mamy w kategorii kobiet zawodniczkę Kamila Stankiewicz, okręg białostocki, która 2 lata z rzędu wygrywała w łącznej klasyfikacji Mistrzostwa Świata w tej kategorii. W zeszłym roku nie obroniła tego, ale zdobyła srebrny medal, więc jest to trzeci rok z rzędu, po prostu jest na topie, na szczycie.
Co też jest wielkim wyczynem.
O niej trzeba tutaj zawsze pamiętać. No, mamy braci Sapigórskich, którzy dzisiaj odebrali akurat odznaczenia złote przyznane przez Zarząd Główny właśnie za medale. No, jeden z nich jest drugi rok z rzędu mistrzem Polski, ale jest równocześnie wicemistrzem świata też w wieloboju. Mówię o tych sukcesach wielobojowych, bo akurat w naszym sporcie one są najbardziej doceniane.
Tak.
No ja to tak też przekładając to na wędkarstwo polegające na łowieniu ryb, no traktuję, że wygranie u nas Mistrzostw Świata w wieloboju, no to jest tyle, co wygranie indywidualnie Mistrzostw Świata w spławiku na przykład. Natomiast te poszczególne medale, no my sami je troszeczkę niżej cenimy, choć no, też rekord świata chyba robi wrażenie na każdym. Mamy w tej chwili w Polsce dwóch aktualnych rekordzistów świata. Obaj pobili te rekordy, przepraszam, trzech. Wszyscy trzej pobili te rekordy akurat w zeszłym roku i 2 lata temu. Więc to jest właśnie ta odległość multiplikatorowa oburącz, 116 metrów, odległość muchowa oburęczna łososiowa i odległość spinningowa jednoręczna w kategorii U23 80 metrów, 80 centymetrów.
Która była
Kolega Sebastian Jusejnow z okręgu Kielce taki rekord ustanowił.
Radzi sobie. Okej, słuchajcie, w takim razie my tutaj nie będziemy się może na tym rozwodzić, natomiast pytania były przede wszystkim oczywiście o kadrę, jak się do niej dostać. To wszystko, moi drodzy, się robi tak samo, czyli zaczynamy od tych najniższych pułapów. Mistrzostwo koła, Mistrzostwo Okręgu, Mistrzostwa Polski, trener tak jak wspomniał.
Olimpiady młodzieżowe tu jest też.
Tak jest, tam można się zaprezentować i tam można pokazać swoje umiejętności. Natomiast może, trenerze, byśmy wspólnie taki apel wystosowali, ponieważ ogląda nas, wiadomo jak to w internecie, mnóstwo, mnóstwo młodych osób, które czasami by chciały zacząć przygodę z wędkarstwem rzutowym, nie wiedzą jak, nie wiedzą gdzie, a najzwyczajniej dlatego, ponieważ wiele kół, nawet wiele okręgów bym powiedział, nie prowadzi, że tak powiem, zajęć ani tutaj z wędkarstwa rzutowego, ani nawet, że tak powiem, nie próbuje tej dyscypliny sportowej krzewić. Także słuchajcie, młodzi widzowie, ale również i ci starsi, udajcie się do swoich kół, zapytajcie, naprawdę ta droga tutaj dojdzie do samej góry i próbujcie skontaktować się z nami poprzez nasze media lub bezpośrednio do trenera, trener na pewno nie odmówi i pomożemy, żeby można było właśnie zacząć tą dyscyplinę promować, aby było nas jeszcze więcej.
Tak.
Trenerze, dołączamy się do apelu
Oczywiście zapraszam wszystkich na halę, a w sezonie letnim na zieloną trawę. Jest to bardzo fajne spędzenie czasu i jest to też przygotowanie właśnie do łowienia ryb i proszę o tym też pamiętać. Jeżeli ktoś, ja tak mówię, no PZW jest dlatego taką organizacją, która jest przyjazna dla wędkarzy, ponieważ daje i powinno dawać ofertę, a więc możliwość różnorakiego spędzenia swojego czasu. Mamy dużo tych dyscyplin, każdy u nas znajdzie coś dla siebie. Wędkarstwo rzutowe jest wypełnieniem również tej gamy, tych propozycji, które mamy. Bardzo zachęcam do tego.
i wyśmienitym przygotowaniem pod dalszą przygodę z wędkarstwem. Trenerze, dziękuję ślicznie, widzimy się następnym razem. Pozdrawiamy i do zobaczenia z następnymi gośćmi.